Cześć, witam was serdecznie na trasie C dwanaście, trasa w pełni na torze ziemnym. Trasa, która bardzo mi się spodobała, ale zanim o trasie, zanim o Trackmanii, to może najpierw informacja najważniejsza, czyli komputer mój już jest w komplecie. Wczoraj zamówiłem sobie nowy monitor, dzisiaj go odebrałem. Mam już w domku. Na początek tak, z taką obawą trochę <laughs> zacząłem sprawdzać, czy znowu coś tam nie wyskoczy dziwnego. Ale nie, wszystko śmiga jak marzenie. No ludzie, nie pozostaje nic innego mi, jak tylko sobie na spokojnie ja dzisiaj wieczorkiem przysiąść, powgrywać programy, poinstalować pomalutku gry. Myślę, że cały weekend będę poświęcał po troszku, żeby wszystko sobie tam dopasowywać, dostawiać, dostrajać, szczególnie parametry programów poustawiać, najważniejsze gry poinstalować. Zobaczycie, jak to będzie działać, jak programy będą się spisywać, <clears throat> czy nie będzie problemów z nimi, bo tu generalnie o programy chodzi, bo to różnie może być. Bo jak nie, to będę musiał szukać innych. I nie mówię bez powodu o tym, bo sami widzicie, że w Trackmanii dwa jeden z programów odmawia mi często posłuszeństwa. Mam nadzieję, że na komputerze nie będzie to wysto- nie występowało. Aczkolwiek różnie może być. No, czyli obok Trackmanii generalnie po weekendzie, po weekendzie na dniach będziemy ruszać. Oczywiście z Crysisem dalej. Ja sobie przejdę tam, gdzie skończyliśmy. Od tamtąd będziemy kontynuować. A więc już nie tylko Trackmania, ale też inne gry będą się pojawiać. Będziemy sobie przeplatać serię. Nie będzie już jednolicie, nie będzie już monotonnie. Dla każdego coś się znajdzie. Filmik oczywiście będę starał się wrzucać każdego dnia. Także jestem zadowolony, że ten problem mam z głowy, bo naprawdę nie dawało mi to spokoju długi czas. Miało być już na święta wszystko w porządku. Ale jak już o tym wspominałem przy którymś z odcinków z Trackmanii dwa Stadium, no nie do końca to wyszło tak, jak być powinno, ale teraz już jest na perfekt wszystko. Na perfekt, ludzie, nie pozostaje nam nic, jak tylko cieszyć się, grać, nagrywać i wrzucać filmy. Ha. Dobra, więc ten problem mam z głowy. Weekend bardzo udanie się dla mnie rozpoczął, a tymczasem co do samej trasy, która jest e, wymagająca, bo na nawierzchni ziemnej wiecie, jak sobie e, nie radzę. Tak będę mówił, nie radzę. Chociaż tutaj e, poprawiła się trochę moja technika przejazdów na nawierzchni ziemnej, na torach piaszczystych i szutrowych. Jest trochę lepiej pod tym względem niż było. Ale to i tak nie zmienia faktu, że pokonałem autora bardzo niewielką różnicą czasu. Niemalże udało mi się powtórzyć jeden z wyników, e, jakie osiągałem w Trackmanii dwa Stadium, gdzie przegrywałem... Nie, nie przegrywałem, przepraszam, <laughs> wygrywałem z autorem o dwie czy trzy tysięczne. No tu różnica była minimalnie większa, ale niedużo, zresztą zobaczycie. Także zabrakło dosłownie odprysk lakieru, żeby znowu e, autora nie zdobyć.
I ciekawe, jak długo bym musiał się potem jeszcze po tej trasie ścigać, bo naprawdę ja troszkę czasu ją łamałem. Chyba ze czterdzieści minut tutaj musiałem sobie pojeździć, żeby zdobyć autora. I zobaczcie, jak niewiele też brakowało do tego, żeby autora nie mieć. Mimo wszystko po tym przejaździe rekordowym, który później zobaczycie. Ale samo to, że go zdobyłem i to z taką małą różnicą, e, sugeruje tylko jedno, że po prostu mam szczęście jakieś w tej Trackmanii. Mimo wszystko mam szczęście. I te trasy, nawet jeżeli na farcie, to i tak udaje mi się przejeżdżać. I tak mi się medale udaje zdobywać. I tego się trzymam, więc nawet jak technika będzie moja niewystarczająca, to jeszcze fart gdzieś może pomoże e, na jakimś tam etapach trudniejszych. No ale na razie idzie wszystko zgodnie z planem. Dzisiaj już dostaliście C jedenaście, dostaniecie C dwanaście pod wieczór. Ja nagram C trzynaście, C czternaście. Pewnie dopiero późno w nocy wezmę się za Multilap C piętnaście, którego mam nadzieję też uda mi się dzisiaj przejść. Bo chciałbym już w sobotę ruszyć z poziomem czerwonym. Bardzo jestem już niecierpliwy. Naprawdę, nie mogę się doczekać tego poziomu okrutnie. Po prostu chcę już tam wejść, chcę już te trasy się zagłębić, szczególnie te bardzo trudne, i zobaczyć, jak będzie mi szło. I przed czym tak naprawdę mnie przestrzegaliście. Tutaj w ogóle fajny trik mi wyszedł, jak zauważyliście może, że przez te krzaki, przez e, badyle się <laughs> przecisnąłem. To czy to było wszystko w fazie testów tutaj? Bo nie chodziło mi teraz o rekord, ale bardziej właśnie ten fragment. E, czy można przestrzelić w taki sposób, żeby po prostu skrócić sobie drogę? E, no trafiłem, ale miałem na tyle dużą stratę, że nic to nie dało. Natomiast już wiedziałem, że na pewno tamtędy da się przejechać. Na pewno da się przejechać, na pewno da się tam trochę urwać cennych setnych. Ale przy rekordowym przejściu na pewno w ten sposób nie pojechałem, jednak postarałem się trasę zaliczyć normalnie. I cieszę się, że mi się udało. Też dużo lepsze są te skoki niż na B zero sześć, bo tam naprawdę ten pierwszy skok na B sześć był jakoś dziwnie zrobiony, a na niego narzekałem dużo. Z tego względu, że jakiś był niedopasowany jak dla mnie, jakiś taki nieprecyzyjny. Tutaj to wyglądało lepiej. Wrażenia z trasy o wiele też ciekawsze. Trasa, na której również można fajne prędkości porozwijać, jest intuicyjna.
I to jest też ważne w trasach, żeby były intuicyjne. Mimo wszystko, żeby fajnie się jeździło. Więc na razie jestem zadowolony. C dwanaście jak najbardziej na plus, pozytywna trasa. Myślałem, że będzie gorzej mi szło z tymi e, trasami ziemnymi, że będę naprawdę tutaj wymiękał. Ale na razie jest ok. Zobaczymy, kiedy ta moja passa dobra się skończy. Oby nie za szybko. Oby jeszcze trochę tego farta i trochę umiejętności mi starczyło na pokonanie wszystkich tras w Walii. Ale myślę, że na spokojnie sobie to damy rady załatwić. Może w tym miesiącu uda się tę serię zamknąć, mamy jeszcze sporo czasu. Jest ponad... no, jest dwadzieścia dni. Więc powinno starczyć. Też parę dni sobie przeznaczę pewnie na multilapa E zero pięć, bo już straszne rzeczy o nim słyszałem. No to tak z trzy cztery dni sobie na niego przeznaczę. Mniej więcej tyle co w stadionach. Zobaczymy, czy tyle wystarczy. Może nie, a może tak. A może trzeba będzie o wiele więcej. Może tydzień, a może dwa tygodnie. A może będę musiał po troszku po prostu do tej trasy przysiadać i sobie ją odpuszczać, czyli trochę grać, nabijać jakieś rekordy, potem przestawać jeździć. Przez co trasa się, znaczy nagrywanie trasy się wydłuży, ale uniknę niepotrzebnych, e, niepotrzebnych problemów związanych ze zbyt długim przesiadywaniem na jednym torze, bo to też u mnie kończy się tak, że później trafiam w zaklęty krąg błędów. Że zamiast coś poprawiać, to jak za długo jeżdżę, to wtedy jeżdżę coraz gorzej. Dlatego muszę po prostu odpuszczać sobie w takich momentach. Szczególnie na długich trasach. Na pewno będę to robił. Bo tak gdzieś za płotami pojechałem. Ja się sam zdziwiłem, jak tak patrzę, mówię, kurde, co tu się dzieje? Po jakiej stronie trasy ja w ogóle jestem? No ale nie dało rady tamtędy przejechać, są drzewka postawione. Więc tam nic nie skrócimy, nie ma takiej opcji. Naprawdę fajna, dynamiczna trasa. Co ciekawe, jak startujemy na tej trasie, to mamy znak z napisem Multilap.
Forest Racing Multilap. Ja nie wiem, czy to miał być multilap, czy, to, czy co to jest? Czy jest po prostu dekoracja? Ten znak? Bo ja nie rozumiem. No zobaczcie, multilap, widzicie? Jakbyście spojrzeli na lewo, to było multilap napisane, tak patrzę. E, jak tylko od razu zobaczyłem, mówię, nie no, coś, coś tu chyba nie gra. Przecież to, to nie jest żaden multilap, to jest trasa prosta od punktu A do punktu B. Więc może miał być w założeniu e, multilap. Nie wiem, nie wiem. Napiszcie mi, wiecie coś na ten temat? Co z tą trasą jest? Bo to mnie teraz naprawdę zaciekawiło. Też bym musiał się innym trasom przyjrzeć, bo może... Może tak na każdej jest. Chociaż raczej by mi się to rzuciło w oczy, skoro tu zauważyłem. Od razu. Więc ja przypuszczam, że może faktycznie twórca miał najpierw taki pomysł, żeby z tego multilap zrobić. Potem może zmienił jakąś konwencję, może coś pozmieniał w samym wyścigu. Ale zrobił z tego normalny wyścig. Od linii startu do mety. Ale samego znaku nie usunął. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak sobie to tłumaczyć. Czy to jakieś właśnie niedopatrzenie autora? A tutaj chyba już będzie przejazd rekordowy, no na sto procent będzie rekordowy i, i z autorem. czterdzieści siedem czterysta dwadzieścia cztery tysięczne. Miejsce odległe. Ale dla mnie to się liczy tylko, żeby medal był. Ale zobaczcie, jaka różnica <laughs> niewielka. Tam chyba jedna setna z hakiem. Kilkanaście tysięcznych chyba. Z tego wyszło. To ja. To do zobaczenia następnym razem.